Cześć i czołem. Mam teraz dwadzieścia sekund na przedstawienie się. Nazywam się Ania Kopaniarz. Będę tutaj opowiadać o, dla Was o festiwalu Tauron Nowa Muzyka, gdzie zajmuję się bookingiem artystów. Nie jestem organizatorem, zajmuję się tylko czysto i, czysto i wyłącznie stroną artystyczną festiwalu. Zaplanowałam sobie, że ta prezentacja będzie miała taką formę opowieści o tym, jaki jest Śląsk, jakie są Katowice w kontekście tego naszego festiwalu, który tutaj organizujemy. Festiwal ma już, w tym roku odbędzie się siódma edycja. Pierwsza edycja odbyła się w Szybie Wilson na Nikiszowcu. Dwie, dwie następne w Cieszynie, troszeczkę wyemigrowaliśmy, ale pozostaliśmy wierni regionowi i wróciliśmy od trzeciej, od czwartej edycji do Katowic. Moi drodzy, czy wszyscy są tutaj z regionu? Wszyscy są Ślązakami? <laughs> Są przybysze. Chciałam powiedzieć, że Śląsk od wieków dawnych i pradawnych należał, jest przedstawiany jako miejsce smutne, brudne, tajemnicze, nie do końca odkryte. Mieszkają tu fajne chopy, co robią na rubie, a i gryfne dziołchy, co hulają kluski śląskie. Więc <laughs> jak gdyby to taki stereotyp tutaj funkcjonował. Obok miejskiego stereotypu, gdzie <clears throat> udało się mówić, że Katowice i generalnie Śląsk właśnie przestrzenią industrialną stoją, czyli wszelkiego rodzaju hałdy, o których opowiadała Marta, kopalnie, fabryki, generalnie przestrzenie nieciekawe, tak, które pozostały po dawnych czasach świetności, kiedy był e, szeroko propagowany etos pracy, e, ciężkiej pracy fizycznej, wszyscy wychodzili umorusa, umorusani z tych e, po pracy z, z, z gruby. I tak to funkcjonowało. To, co my staramy się robić z festiwalem, to jest jak gdyby przywrócić naturalny kolor, który tutaj drzemie, nie tylko w ludziach, ale też w miejscach. Ale przede wszystkim zaznaczam, że Śląsk kolorem mieszkańców stoi i tego się będę trzymać. E, oczywiście zeszłoroczna edycja, z czego jesteśmy bardzo dumni, zeszłoroczna edycja festiwalu pokazała, e, że udaje nam się to dość sukcesywnie i fajnie osiągać. Mm. I dwadzieścia procent uczestników festiwalu to byli obcokrajowcy, którzy pierwszy raz, pierwszy lub nie pierwszy, ale w większości pierwszy dotarli na Śląsk i zakochali się w tym miejscu. Zakochali się właśnie w krajobrazie, w tym, jak to tutaj wszystko wygląda dookoła, ile tak naprawdę aktywności można poczynić wokół budynków, wokół przestrzeni miejskiej, z ludźmi, z mieszkańcami, którzy są bardzo otwarci. No ja, ja, no to wszyscy znajomi są na tych zdjęciach, no.
Na dwóch opozycyjnych jak gdyby kierunkach właśnie starałam się zderzyć, że kiedyś na Śląsku były orkiestry górnicze, etos pracy, jak gdyby Śląsk też poprzez kinematografię polską był wynoszony na piedestał takiego miejsca, gdzie Maryjka i, i ciężka praca i to, i to górnictwo i hutnictwo przede wszystkim. A tak naprawdę teraz przeobraziło się to miasto w miejsce, gdzie odbywa się bardzo dużo imprez kulturalnych, które zmieniają nastawienie nie tylko na mieszkańców samych w sobie, ale też właśnie przybyszy, ludzi z innych miast Polski, którzy pokochali Śląsk i chcą tutaj wracać. My jako, jako organizatorzy festiwalu e, oczywiście przede wszystkim staramy się zaprezentować e, fajną muzykę na zagranicznym poziomie, e, <clears throat> zwabić tutaj słuchaczy. Ja przepraszam, ja jeszcze troszeczkę chora, więc... Na, na muzykę na pewnym poziomie, która ściągnie jak największą liczbę słuchaczy, aczkolwiek muzyka, którą prezentujemy na festiwalu, nie należy do najłatwiejszych i najprzyjemniejszych i y, głównie słuchacze muzyki to jest taka grupa poszukująca, która zdecydowanie wie, po co na ten festiwal jedzie i dla jakich artystów. Staramy się oczywiście podczas festiwalu uruchomić nie tylko samą przestrzeń miejską, Śródmieście, ponieważ festiwal odbywa się na dawnych terenach kopalni, a teraz obecnie są to tereny Muzeum Przyszłego Muzeum Śląskiego, nowego przyszłego Muzeum Śląskiego, ale oczywiście adaptujemy też inne przestrzenie, już wspomniany wcześniej przeze mnie Szyb Wilson na Nikiszowcu, jak i Kościół Ewangelicki, gdzie chyba byliśmy pierwszą organizacją czy instytucją kultury, która tak naprawdę zorganizowała tam koncert i pokazała, że nie tylko przy śpiewach mszalnych można poderwać ludzi z ław i, i zachęcić do tańczenia wręcz i do klaskania. To było fajne, to naprawdę fajnie pokazuje, że każdą przestrzeń można zaadaptować na nowo i nie trzeba spisywać na straty przestrzeni, które jakoby mają już zapisane w swojej historii pewną użyteczność. Można to ciągle zmieniać i to od nas zależy tak naprawdę, do jakich celów będą one w przyszłości wykorzystywane. E, oprócz aspektów muzycznych festiwalu staramy się także propagować, to właśnie zdjęcie z kościoła. E, oprócz aspektów muzycznych, które przede wszystkim staramy się propagować na festiwalu, e, w miarę naszych możliwości budżetowych staramy się również zaangażować działania plastyczne, artystyczne. I e, kopalnia, która zazwyczaj służyła jako przedstawiania artystów muzycznych, w zeszłym roku stała się również przestrzenią galeryjną, gdzie wystawialiśmy prace młodych fotografów. I dodam nieskromnie, że jeden z tych projektów być może zostanie zakupiony przez Muzeum Narodowe w Warszawie, co jest naprawdę mega wydarzeniem dla polskich artystów, dla polskich fotografów młodych. Cóż mogę jeszcze powiedzieć o festiwalu?
No jest to moje małe dziecko, jestem z tym festiwalem związana od początku. Bardzo chciałabym, aby festiwal został w Katowicach. Lubię ten natłok młodych, kolorowych ludzi, którzy pod koniec sierpnia zjawiają się w mieście i ożywiają Katowice, przychodząc na przykład o siódmej rano na śniadanie do Katot czy Cyferblatu. Ci ludzie po prostu nie śpią, nikt nie śpi i całe miasto oddycha, żyje, czuć bicie serca tej właśnie naszej małej aglomeracji. Może macie jakieś pytania, bo ja tak no nie wiem, o czym jeszcze mogłabym opowiedzieć. Mam wrażenie, mam nadzieję, że wszyscy znają festiwal i wiedzą, o czym tutaj opowiadam. Podsumowujący tylko taki slajd. Kiedy zaczynaliśmy siedem lat temu, e, festiwal to było naprawdę małe wydarzenie dla troszeczkę ponad tysiąca osób. E, w zeszłym roku tych uczestników było dwadzieścia cztery tysiące ogółem mówiąc, na wszystkich imprezach związanych z festiwalem, czyli before, aftery oraz na samym festiwalu. Rozrosły się oczywiście sceny od dwóch do pięciu, siedmiu scen, gdzie prezentujemy artystów, jak również rozrosła się właśnie o tą strefę plastyczną czy artystyczną z sensu stricte. Mam nadzieję, że w tym roku uda nam się pobić kolejny rekord przy okazji odwiedzin zagranicznych fanów muzyki. Dziękuję.